Ruchy, pismaku!
No okej.
Ciężką wodę załadowano na niszczyciel Z-23, więc go zatopimy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Enemy Fronta. No i cóż, dalej jesteśmy w Norwegii z Honowodenbergiem.
Niby jak? Nieważne. Na razie dostańmy się do tej twierdzy.
O, teraz za nim mamy tego tłumika, widzę. Czy idziemy na całość? No okej, mi to pasuje.
Jest drugi zespół! Działo na moście!
Okej, no to tutaj
Potraktuj ich ze snajperki!
bardziej snajperka się przyda. Ła! Czyli naszego. Dobra. Ten to zrobił unik. No dobra, teraz stanie banieczkę.
MG-42! Załatwić go!
I hop. Siadło. Dobra, gdzie oni są? Tam się gdzieś. Dobra, chyba dostał, nie wiem. Przydałoby się też ammo, ale przeżyjemy bez niego.
Walić w nich! Nie dajcie się przygnieść ogniem! Nie możemy się wycofać!
Dobra, tam widzę.
Ruszać!
Gwechra już poznaję po sposobie strzelania, że to jest Gewehr. No siema, kolego.
Czas rozdzielić atak. Hawkins, Sven i Karl, wy pójdziecie przez port, a my na lotnisko.
Okej.
Ruszać! Spotkamy się w twierdzy!
Ja bym chciał amunicję, jeśli tu jest. O, Welrod weźmiemy. A ammo ja bym chciał, panowie, ammo tu gdzieś jest. Gdzieś było, ja ominąłem, no ale dobra. Przeżyjemy to. Mam tylko 10 naboi. Lol. Będzie ciężko. O, jest.
Samoloty uciekają! Hawkins, do działa! Będziemy cię osłaniać!
Okej, idziemy do działa. I napierniczamy w samoloty. Dobra, dostał.
Szybko, nie zatrzymamy ich dłużej! Karl dostał! Karl dostał!
Karol dostał. Gdzie są? O, tu przeleciał, no ale...
No, super mnie pilnujecie. Super sojusznicy. Nic nie zmówi się, ale beznadziejni sojusznicy. Ja to kurde prawie bym patrzę. A! Super, nagle cała gromadka przeciwników przy mnie stoi. No. Dobra. Kolejny zdjęty.
Ich sehe! Ich sehe ihn!
Jeszcze jeden. Biegniemy dalej, walić to.
Niech to szlag! Robi się coraz gorzej.
Okej. Gdzieś przez mostek widzę. Ale dobra, no idziemy no. Mostek.
Cholera, gdzie jesteś, Ronberg? Dobra, dasz radę. Po cichu.
Dobra. Dobra, po cichu to nie jest moje drugie imię. Mówiąc szczerze. O, jest tutaj. Znaleźliśmy. Tutaj coś.
Hier spricht Z23. Was geht da vor? Wo ist unser Begleitjäger? Z23, es liegen Berichte über Partisanenaktivitäten auf der Insel vor. Wir haben die Situation unter Kontrolle. Folgen Sie weiter dem Kurs.
Dobra, mamy dwóch. Wow! Ilu ich nagle się pojawiło? Dobra. A masz. Wow, tam jeszcze jeden biegnie do nas. Nie lubię po cichu robić, jak nie trzeba. Cicho to nie jest zabawa. Jesteś sam jeden, kolego.
Dobra. Idziemy. Po prostu dalej. Fajnie, że... O Jezu, dlatego. No to nasi. Przepraszam. Nie chciałem.
Kontakt! Ich sehe ihn!
A nie spodziewałem... Dobra. Nie spodziewałem się tutaj naszych z tymi. Dobra. To jest Rondberg. Dobra, tam jeszcze jeden jest.
Ich kann ihn nicht sehen!
Dobra, łatwiutko.
Er ist hier drüben!
Oczyścić obszar, dobra, tam jeszcze idą.
Kontakt!
Jeszcze gdzieś? Gdzie jeszcze byłeś?
Daleko zaszedłeś, pismaku. Nie robi to na mnie jednak wrażenia. Jestem po prostu zdziwiony.
Dzięki.
Wy zostańcie tutaj i pilnujcie tyłów. Redaktorze, wchodzimy do twierdzy.
Jesteś ranny.
To nic takiego.
Dobra, pójdę przodem.
Ach, niech będzie.
Okej. Tędy nie, tędy będziemy chodzić. No idziesz, panie Ronen BD BD. Dobra, nie wykonaliśmy tej misji z samolotami, ale nie było takie ważne, no. Wow.
Verteidigung gesprochen! Da ist er!
Ilu?
Nimm das!
Jaki wysyp.
Ich hab freies Schussfeld!
Dobra, dostał. Oj, zaraz też padnę. Są ich trzech.
Nagelt ihn fest!
Dobra.
Ten dostał. Kurde, gro... Tylko nie bierze... Sami zmienił broń teraz znowu. No dobra. Przeżyjemy to.
Wir werden angegriffen! Er ist hier drüben, Deckung!
Wow. Dużo ich tu było, jaki wysyp przeciwników. No tego się nie spodziewałem. Nie pamiętam tej misji już w ogóle.
Ich sehe...
Może przy tego już było wielu przeciwników. O. Wiecie co? A dobra, idziemy z Gewehrem. Bez karabinu maszynowego, by utrudnić trochę zadanie. Dobra. Mamy ładunki.
Er ist hier drüben!
No siema. Nowego. Idziemy do bramy. Wysadzimy ją. Na 5 sekund. Ronberg, uważaj. Wbijamy do twierdzy, nie? O!
Ich sehe... Ah!
Zdążył alarm odpalić. Nie wiem.
Partisanen!
Z23 ist die Basis wird von einer unbekannten Gruppe Partisanen angegriffen. Weichen aus, bis sie außer Reichweite sind.
Okej.
Oscar Festung, verstanden. Wir bewegen uns vor.
Sie sind hier! Ich sehe ihn!
Chodźcie tu. Dobra, załatwieni. O Jezu.
Oh Gott!
Bereit machen!
Ja nie mam tego maszynowego.
Mam zwykłego tego.
Ich brauche Munition!
Gewecha. No, czemu mi znowu zmieniłeś broń? Nie ruszałem scrollem i mi znowu broń zmienił. Denerwuję. Aż tak ucieka.
Włącz urządzenia systemu kontroli ognia! Tam!
Dobra, dobra, używamy.
Gotowe!
Dobra, co teraz?
Tutaj! 4 torpedy załadowane. Idź do peryskopu i wal w ten zasrany niszczyciel.
Do peryskopu, dobra. A masz. Nie dostać ładnie. Jeszcze raz. Żebym go zniszczył, no nie mam torpedy już żadnej. No, zniszczyliśmy go.
Może jednak do czegoś się pan nadaje, redaktorze Hawkins.
No dobrze. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.